Tęskniłem, panie pośle.
Panie marszałku, już cię więcej nie opuszczę, powiedziała bieda, panie marszałku. E, tak, to dobrze, że pan marszałek we własnej osobie zasiada tutaj za tym kontuarem, e, ponieważ chciałbym w trybie oświadczenia poselskiego odnotować akt godzien pożałowania i skandaliczny, który zaszedł na dzisiejszym posiedzeniu Komisji do Spraw Unii Europejskiej. Mam tu w ręku stroniczkę menu, które otrzymaliśmy przed dzisiejszym posiedzeniem, podpisane przez pana przewodniczącego Michała Kobosko. W punkcie drugim, bo pominę punkt pierwszy, gdzie jak zwykle, krótki jest mój staż w tej komisji, ale już mogę powiedzieć, że jak zwykle posłowie uparli się, żeby przegłosować, przyjąć bez uwag, bez, przez aklamację dokumenty, z którymi się nie zapoznali i których ewentualnych konsekwencji prawno-finansowych nie znają. Otóż uparli się, żeby głosować kota w worku, przegłosowali. Mamy. Ale poważna sprawa. W punkcie drugim pan minister Szynkowski vel Sęk, aktualnie w rządzie dwutygodniowym minister spraw zagranicznych, wcześniej minister do spraw eurokołchozu i wiceminister spraw zagranicznych, zreferował stanowisko Rzeczypospolitej Polskiej na posiedzenie Rady do Spraw Zagranicznych Unii Europejskiej, na które pan minister udaje się w dniu jedenastego grudnia. W czasie, kiedy my tutaj będziemy jeden rząd obalać, a drugi wynosić, to, to pan minister będzie w Brukseli i przedstawił przeobszerne stanowisko, co samo w sobie było dość szokujące, z tego względu, że tu w tej Wysokiej Izbie nie było żadnej debaty na temat głównych kierunków polityki zagranicznej Rzeczypospolitej Polskiej. To sprawy ważne, więc pan marszałek zechce wysłuchać. Otóż wśród innych spraw wybiły się na czoło agendy rządu dwutygodniowego sprawy ukraińskie. Program Ukrainiec Plus, wszystko dla Ukrainy, słudzy Ukrainy. Ten program w wersji, wersji Plus Turbo dwa zero z dopalaczem. Pan minister zapowiedział, że będzie żądał, żeby Europa jeszcze bardziej zaangażowała się w studnię bez dna ukraińską. Zwracałem uwagę, że tymczasem już trąby do odwrotu z Waszyngtonu słychać. Senat wczoraj zapalił czerwone światło w Waszyngtonie, ale my będziemy jak zwykle odsłaniać, osłaniać na koszt polskiego podatnika odwrót wielkiej armii Napoleona spod Moskwy. W drugim
Panie pośle, ale sejmowe trąby wskazują, że przekroczył pan czas już o minutę.
i w drugim punkcie powiedział pan minister spraw zagranicznych, że żądać będzie wzmocnienia i zmaksymalizowania sankcji przeciw Rosji, czyli punkt, program na złość cioci odmrozimy sobie uszy kontynuowany. I ostatnia rzecz, bardzo ważna. Zapowiedział pan minister, że będzie tam w Brukseli już jedenastego grudnia adwokatem przyjęcia Ukrainy do Unii Europejskiej. Otóż ja chciałbym w trybie oświadczenia poselskiego odnotować, tu takiej debaty nie było, nie było posiedzenia Komisji Spraw Zagranicznych, na którym tego typu stanowisko byłoby prezentowane, nie było jego oceny. Pan minister Szynkowski vel Sęk, jeżeli jedenastego grudnia będzie opowiadał takie rzeczy w Brukseli, będzie to mówił jako człowiek nieumocowany w polskim prawie, nie mający delegacji polskiego parlamentu do tego, żeby zapraszać kogokolwiek do eurokołchozu, zwłaszcza reżim kijowski upadły ukraińskich rezunów. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję, panie pośle. Mam nadzieję, że z otwartością serca przyjmuje pan moją wyrozumiałość w kwestii przekraczania przez pana czasu. Teraz oświadczenie wygłosi.